Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Zanim przedstawię mojego dzisiejszego tajemniczego gościa, przedstawię się najpierw sam. Ja się nazywam Łukasz Matecki. Jestem aktorem od wielu lat współpracującym te- z Teatrem Scena Współczesna i przypominam, że znajdujemy się w Teatrze Scena Współczesna, realizując cykl naszych odcinków Przewodnika po scenie współczesnej. To był wstęp. Drodzy Państwo, przechodzimy jednak do meritum. Dzisiaj y, y, dwa główne wątki poruszymy. Pierwszy jest związany ściśle z naszym gościem, Krzysztofem Konradem. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry. Witam panie redaktorze.
Witamy, witamy, witamy. Dzień, dzień dobry. Krzysztof Konrad. Drodzy Państwo, Krzysztof Konrad być może naszym widzom nie jest znany tak jak gdyby, tak organoleptycznie, że nie wszyscy go widzieli, muszą, musieli go widzieć u nas na scenie. Natomiast każdy widz naszego teatru spotkał się z twórczością Krzysztofa za pomocą tekstów, które padają we wszystkich naszych przedstawieniach. To było takie krótkie, wstępne rezime, ale teraz chciałbym oddać już głos Krzysztofowi. Krzysztofie, pierwsze moje pytanie dotyczyć będzie twojej osoby jako twórcy, tak żebyś zaprezentował się, skąd się wziąłeś, jaka jest twoja droga tak krótko zawodowa, a potem przejdziemy do, do tematu związku z naszym teatrem.
Najpierw spotkali się moi rodzice, no ale to chyba normalne. I potem minęło kilkadziesiąt lat i studiowałem tam, gdzie ty, we Wrocławiu, Państwowa Wyższa Szkoła Teatralna, Wydział Aktorski. Skończyłem tę szkołę, jestem aktorem, mam na to papier. Przez jakiś czas grałem w teatrach różnych. Później zacząłem szukać własnej drogi. Wiązało się to też z pewnymi ekonomicznymi sytuacjami, ponieważ po szkole grałem po Polsce. Później kupiłem mieszkanie w Warszawie.
A, a co grałeś po Polsce?
W Zabrzu zacząłem od mhm. Iredyńskiego, Kreacja ze Zbyszkiem Stryjem, Zemstę Wacława, tam grałem. Szefera graliśmy, no to już było trzydzieści lat temu, więc <laughs> tak.
No, klasyczny repertuar lat dziewięćdziesiątych.
Później szukałem własnej drogi i własny teatr. Jeździliśmy po Polsce z takim przedstawieniem Zabawna historyjka o domku cudomku. To przedstawienie napisane przez ym, niemieckiego aktora i niemieckiego reżysera pod opieką niemieckiego terapeuty. Przedstawienie dla dzieci specjalnej troski, autystycznych dzieci. Tu z Fundacją Polsat jeździliśmy po Polsce, po domach opieki społecznej dla dzieci specjalnej troski. No i później w Warszawie różnych rzeczy się imałem, trochę z agencjami reklamowymi jako copywriter.
Mhm.
I w pewnym momencie, ponieważ jako zawsze chciałem być poetą też i gdzieś tam to we mnie się działo, Kiedy zostałem aktorem, piosenka aktorska mnie zainteresowała.
Mhm.
Nawet pracę magisterską pisałem o festiwalu piosenki aktorskiej we Wrocławiu.
I tu zanim się rozwiniesz, to ja od razu podrzucę jedno pytanie, które mnie interesuje w tej chwili. I drogę naszą, drogę swoją opowiedziałeś, tak po, pokrótce, i, a nagle nastąpiło zderzenie z naszym teatrem. I tu by mnie interesowało, bo zaraz będziemy rozwijali ten wątek.
I wtedy mój kolega ze studiów, Jarek Witaszczyk, tu w teatrze grał. Planowany był spektakl Historia świata w skróconej wersji. I Jarek Witaszczyk mówi, no ja mam takiego kolegę, teksty pisze, no to go przyprowadź, no to mnie przyprowadził, no i tak, yy, napiszesz teksty, no napiszę teksty, no to napisz teksty, no to napisałem teksty, no i tak, yy, tak to się zaczęło.
Bo w, dzie- w dziełach wszystkich Szekspira nie pisałeś tekstu piosenek.
Yy, rap, nowy rap, tak. Pierwszy rap, yy, dzieła wszystkie Szekspira były zrobione zanim, yy, zanim tu przyszedłem.
Okej. Przyszedłeś, zanim trafiłeś?
Ale ponieważ to jest żywy teatr i tutaj spektakle się zmieniają, w pewnym momencie za, zaistniała potrzeba napisania nowego rapu, więc tutaj kuchennymi drzwiami do Szekspira też. Ale poza tym co, no yy, obserwuję cię, tak?
I ty zostaniesz Chińczykiem.
Yy, I ty zostań.
Bo, bo, bo już się bałem przez chwilę, że wprowadziłem widzów w błąd, że we wszystkich spektaklach, ale nie, jednak we wszystkich spektaklach Krzysiek pisał teksty do naszych spektakli.
Tak. No w ostatnim yy, o coachach, yy, czyli yy, Wieczór Trzech Coachów
Wieczór Trzech Coachów, o którym zaraz osobno porozmawiamy z Krzyśkiem. Ale i, i chciałbym o taką rzecz jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do Wieczoru Trzech Coachów.
też.
Krzysiek, no jesteś aktorem, jesteś pedagogiem, bo też wiem, że prowadzisz teatr młodzieżowy od wielu lat.
Tak.
Jak to doświadczenie bycia aktorem, jak, jakie ma przełożenie na, na twoją twórczość tą pisarską? Czy ma związek, czy to jest, czy to było, czy uważasz, że ma, że to się jakoś wy...
Ma, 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 na pewno. To ja też historii teatru uczę i, i częstokroć powtarza się takie coś, że autor, który nie pisze z zacisza domowego gabinetu, tylko autor, który zna scenę, tak jak Szekspir, Fredro, Molière, że oni piszą inaczej, że im się inaczej tekst układa w, w ustach.
Molière.
To, że ja ileś tam razy byłem na scenie, stałem vis-a-vis iluś tam ludzi i musiałem do nich dotrzeć nie takim literackim językiem, tylko emocji, to, dokładnie tak, to, to pomaga, pomaga jak najbardziej.
Mhm. Emocją, intencją.
W pisaniu, bo y, można pięknie napisać choćby odprawę posłów greckich i wszyscy szanujemy pana Jana Kochanowskiego i uwielbiamy jego dramat, tylko y, jakoś nie sięgamy do czytania, gdyż te y, piękne, długie, renesansowe zdania no, są piękne, długie i renesansowe, a emocja zawiera się w krótkich, warczących słowach najczęściej, <laughs> tak co mam powiedzieć.
Tak, fajnie, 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 Krzychu. Ale teraz chciałbym, żebyśmy się skupili trochę bardziej na naszym ostatnim przedstawieniu, bo to było ostatnie pole działania naszego przedstawienia, czyli Wieczór Trzech Coachów.
Dajesz, Robert. Zarazi każdego, gdy zechce i już. Przekupi walutą w pozłocie. Pochlebcy pochwalną zanucą jej pieśń. Głupocie tej naszej głupocie. Zabierze ci miskę i łyżkę i chleb. Wysiorbie, mlaskając, co podasz. I w zębach podłubie i pierdnie, gdy zje. Głupota, ta nasza głupota. I w zębach podłubie i pierdnie.
I teraz pytanie jest moje takie, jeśli mówimy o Wieczorze Trzech Coachów. I to, to też jest natury ogólnej współpracy z Włodkiem Kaczkowskim, czyli reżyserem. Jaki jest etap, jak, jak tworzysz te teksty? A może na przykładzie tego Wieczoru Trzech Coachów, jak powstają takie teksty? No bo autorem scenariusza jest Włodek Kaczkowski.
Tak.
A ty, rozumiem, musisz dopisać te teksty. Jak to wygląda ten proces?
W wypadku Teatru Scena Współczesna i, i, i pisania dla was, to jest, mam tu pewne ułatwienie, ponieważ miłościwie panujący dyrektor, reżyser po prostu dzwoni wieczorem albo pisze maila, masz napisać tekst o tym i o tym i o tym. Czekam już <laughs> rano, nie? Jestem y, pozbawiony ciężaru wymyślania, że tak powiem.
Aha, aha.
Y, muszę tylko wziąć na siebie ciężar y, tego reżimu, y, czasem znalezienia jakiegoś fajnego sformułowania. Ach.
Ale szerszy kontekst Włodek też ci opowiada, jakiś szerszy kontekst.
Tak, tak, oczywiście, że tak.
Czy, bo, bo scenariusz znasz wcześniej, czy...
Który zresztą... No, a, a ty znasz, jak zaczynacie próby?
No właśnie we Włodka Teatrze to, to nie do końca nawet Włodek zna scenariusz, jak, jak zaczynamy.
<laughs> To jest bardzo żywy teatr. Do, do, ale to nie jest teatr improwizacji, to, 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 to nie. To jest teatr żywy przez to, że właściwie do końca wychodzicie na scenę, na, na premierę i też nie jesteście jeszcze pewni, czy na pewno to jest ten tekst, który będzie grany na dziesiątym przedstawieniu.
To prawda. I to my to takim językiem młodzieżowym, żeby to opisać, to my aktorzy Teksty, które Krzysiek pisze, potem gramy na scenie i sprawdzamy, co siedzi, tak? Jak, jak taki saper, który nogą, nogą sprawdza, czy nie ma przed nim miny. Zazwyczaj to wszystko siedzi, ale czasami to jak wymaga jakiegoś czasami dopowiedzenia, bo czasami sylaba jedna, czasami jedno słowo.
Tak, poza tym potem jeszcze dochodzi współpraca z, z kompozytorem. No jeżeli się dobrze porozumiemy, jeżeli tekst jest napisany w rygorze, to też kompozytorowi jest łatwiej, no bo on ma tam pewien tararita, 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 tam.
Teraz, teraz przerwę ci, Krzysztofie, bo chciałbym, żebyśmy trochę na drugi temat zeszli dzisiejszego naszego spotkania, bo wykorzystując jak gdyby twoją obecność, chciałem szerzej porozmawiać na temat przedstawienia Wieczór Trzech Coachów, który jest grany w naszym teatrze, w którym występuje Monika Mariotti, Robert Majewski oraz moja skromna osoba, Łukasz Matecki, do którego również napisałeś teksty. Jest to chyba przedstawienie z największą ilością piosenek, jakbym tak policzyć miał wszystkie przedstawienia. Jest to najnowsze przedstawienie. No i tam powiem, że reżim jak gdyby gatunku muzycznego też był dosyć taki, taki, taki mocny. Jakbyś nam mógł powiedzieć o tematyce tego przedstawienia, jak gdyby z twojej perspektywy autora tekstów, z jakimi, podzielić się jak wrażeniami na temat pisania, na temat tematyki te, tego, bo pewnie jakieś refleksje na ten temat masz. A jak nie, nie masz, to, to prosiłbym cię o nie.
Tak. Te piosenki w, akurat w Kołczach właśnie pełnią bardziej rolę taką podsumowującą, rozładowującą nabudowany temat. I tu w, w Kołczach ta funkcja piosenki przeważa. Że tak naprawdę gdybyśmy wycięli te piosenki, akcja szłaby dalej. By tutaj dla, dla treści, dla, dla anegdoty opowiadanej wielkiej krzywdy by nie było.
Powiedz mi, Krzysztofie, jeszcze tak, odpowiedz proszę cię na takie pytanie, bo piszesz ten tekst, wysyłasz go nam, my pracujemy, na, a potem na, nadchodzi ten dzień, kiedy premiery, czy też spektaklu, na którym przychodzisz po raz pierwszy, oglądasz to i, i, i czy masz takie, masz taki proces korekty, jak to źle napisałem, to dobrze, to się sprawdza, czy byś coś zmienił, masz jaki...
Pewnie, zawsze jest tak. Moim ulubionym twórcą jest człowiek, którego nazwiska nie pamiętam, <laughs> ale taka historia kiedyś, kiedyś to już dawno było, a strażnicy Luwru zatrzymali starszego pana, który niszczył obraz pewnego impresjonisty. Okazało się, że to autor obrazu, który po sześćdziesięciu czy iluś latach stwierdził, że to nie, to jednak nie tak powinno wyglądać i przyszedł do Luwru poprawić swój obraz.
Ale to prawdziwa historia?
Prawdziwa historia, jak, jak najbardziej.
Nie, nie znałem.
I no zresztą tutaj też były piosenki pisane kiedyś i, i wtedy pewne hasła takie kulturowe były na topie, ale po, po dziesięciu latach już ludzie zapomnieli.
o różnych, różnych rzeczach. Teraz trzeba użyć innych słów, trzeba napisać nową, nową zwrotkę, żeby było świeżo. A kiedy przychodzę i, i, e, i słyszę pierwsze wykonania, to też tak sobie czasem myślę, no nie, no tu, kurde, no znęcałem się nad biednym aktorem, dałem mu takie zdanie, że on teraz musi sam się y, trochę pogimnastykować, a przecież można było prościej. Że gdzieś też dopiero na scenie, jak, jak widzisz, gdzie jest ta puenta sceny, gdzie jest ten punkt kulminacyjny, gdzie, gdzie to urząd, uderzenie, to też czasami trzeba przesunąć ten akcent.
Mhm.
No, fajnie byłoby pracować w nieskończoność, no ale kiedyś też trzeba grać. No.
No tak, tak, tak. My, ty już zostawiasz potem nam te teksty i to my zaczynamy nad nimi pracować bardziej, to tak wygląda. Cóż, wygadałeś się? Czy jeszcze się nie?
Nie, tak, tak.
Wy, jesteś wygadany?
Dziękuję.
Drodzy Państwo, Krzysztofie, pragnę w tym momencie podziękować Krzysztofowi zarówno za wszystkie teksty, które pisze dla naszego teatru, jak i za tę dzisiejszą rozmowę. Zapraszamy na nasze przedstawienia, do których Krzychu pisze swoje teksty. Przede wszystkim na ostatnie nasze przedstawienie, czyli Wieczór Trzech Coachów, które gramy w zasadzie od, od roku, czyli od, można powiedzieć jak na warunki naszego teatru od niedawna. Krzysiu, słuchaj, życzę Ci jak gdyby dalszych lat owocnej współpracy z naszym teatrem. Dziękuję Ci raz jeszcze.
Dziękuję za zaproszenie. Jest mi zawsze bardzo miło przychodzić do sceny współczesnej, gdziekolwiek ona się znajduje.
Słyszycie Państwo?
Ponieważ scena współczesna już tyle, tyle miejsc zaliczyła, że to jest teatr wędrujący.
Skoro Krzyśkowi jest miło tutaj przychodzić, to Państwu na pewno też będzie miło do nas przychodzić. W takim razie chyba zapraszamy po prostu, tak?
Tak, ja zapraszam z całego serca, polecam pokój.
Do zobaczenia. Hej!
Do zobaczenia.
Ludzie, proszę, proszę was, to, to jest nadzieja na koniec.
No, tak się teraz skończy.
To, to miało być optymistycznie, Robert, błagam.
Progresywny teatrze tak się zakańcza.
O. Co, chcesz tak ludzi do domu puścić?
A ty chcesz tak po staremu, tak? Najlepiej z jakimś z morałem.
O, dobre, piosenka, aha, piosenką z morałem.
Choć wszyscy dookoła próbują cię złupić, świat cały się z ciebie naśmiewa i drwi. Choć wszystko dookoła wydaje się głupie, to walcz o marzenia, bo kto jak nie ty. Nikogo nie wzruszasz, choć trochę to gorzkie i nikt się nie zajmie twym życiem za ciebie, więc śmiało bądź odpowiedzialny choć troszkę, bądź odpowiedzialny za siebie.
Choć wszyscy próbują cię zmanipulować, kłamstwami do racji przekonać cię chcą. I choć politykom przewraca się w głowach, i choć demokracja runęła na dno, i choć obietnice nie mają pokrycia, a drogi do władzy wydają się grząskie, jednak bądź odpowiedzialny, choć tycio, bądź odpowiedzialny za Polskę.
Choć klimat z dnia na dzień drastycznie się zmienia, a kryzys bezczelnie w twarz śmieje się nam, a przyszłość się staje nie do przewidzenia, bo wojna tak blisko, że nie ma bram. To może nie wszystko pokryje się prochem, a ludzkość się cudem odbije od dna. Gdy będziesz ty odpowiedzialny choć trochę, bądź odpowiedzialny za świat.
Bądź odpowiedzialny, bądź odpowiedzialny, bądź odpowiedzialny za świat.